Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Witam, witam i o zdrowie pytam. <laughs> Zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, środę. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem królika, moi drodzy, według chińskiego kalendarza. Jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj dziewiąty urzędnik, a nazwa jego brzmi sukces. Miesiąc dalej mamy we władaniu, słuchajcie, wodnej kozy, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego. Pamiętajcie o pustym kursie księżyca, e, jeśli jesteśmy przy kalendarzu lunarnym, bo to bardzo ważna część składowa właśnie kalendarza lunarnego. Moi drodzy, wszystkie informacje na temat pustego kursu księżyca na miesiąc lipiec znajdziecie na dole w opisie filmiku. Rok dalej we władaniu drewnianego węża, moi drodzy. O, jeśli jesteśmy przy drewnianym wężu, to oczywiście przypominam Wam o e, tych wszystkich horoskopach rocznych, które tutaj znajdują się na kanale dla wszystkich znaków chińskiego zodiaku, również loszu szczęśliwej wędrującej gwiazdy. Warto się z tym wszystkim zapoznać, a szczególnie właśnie w tych dniach i w tych momentach, kiedy na przykład chcecie wprowadzać jakieś em, remedia feng shui do przestrzeni albo e, właśnie ustawić sobie łóżko zgodnie z zasadami feng shui. Warto wtedy właśnie zapoznać się ze wszystkimi informacjami loszu szczęśliwej wędrującej gwiazdy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. E, wszystko oczywiście, moi drodzy, linkuję na dole w opisie filmiku. Dzisiejszy dzień, moi drodzy, dzień dziewiątego urzędnika według Feng Shui jest to dzień bardzo dobry na wiele różnych czynności. Przede wszystkim możemy dzisiaj zawierać małżeństwa, możemy wprowadzać się do nowego domu, mieszkania bądź nowej siedziby naszej firmy. Możemy dzisiaj dokonywać pochówku zmarłych. Oczywiście ten pochówek zgodny z zasadami Feng Shui winien być. Zawieranie kontraktów biznesowych, moi drodzy, to też dobry moment właśnie na to, żeby zawrzeć dzisiaj kontrakt i jakiś biznesowy, rozpocząć daleką podróż czy rozpocząć budowę domu. Moi drodzy, dzisiaj nie zaleca się rozpoczynania sporów sądowych, jeżeli chcemy takowe wygrać. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego królika, kozy, psa i świni, neutralny dla szczura, tygrysa, konia i małpy, a zły dla bawołu, smoka, węża i koguta. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui.